Pani Kasiu, wynik kopertowy całkiem dobry, prawda?
Nawet bardzo dobry.
Chyba się pani o to martwiła, tak?
Bardzo.
Głównie o koperty.
Najbardziej.
Żeby wziąć.
O, nie, nie, nie żeby wziąć.
Żeby odpowiedzieć, ja wiem.
Tak.
Mhm. Żeby nie było tak, że z niczym. Była taka osoba, taka pani, która nie odpowiedziała na żadne pytanie, dostała ode mnie tysiaka w prezencie.
To honorowo.
Tak. Teraz na przykład czekam na taką osobę, na przykład, że zdarzy się taka pechowa osoba, że wybierze na przykład trzy razy minus sto procent i raz minus pięćdziesiąt procent i wtedy na pewno też da mi coś na pocieszenie.
A chce pan taką osobę pechową zobaczyć?
Tak pani myśli?
To widzi pan ją przed sobą.
Jak pani czuje? Dużo tam, mało?
Nic nie czuję.
Nie czuje pani.
Właśnie się zastanawiałam, co gracze...
A chce pani sprzedać te koperty?
No chciałabym sprzedać, tak.
Za ile?
No powiedzmy za dziesięć tysięcy.
Pani Kasiu, nie będę się z panią targował.
Trochę za dużo, wiem.
dziesięć tysięcy do studia, proszę. Ile?
O, nie wiem, czy pokazać. dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy. Do niszczarki. Ta pechowa trzynastka do niszczarki, proszę.
Pechowa trzynastka. Nie żałuję.
Nie ma co żałować. Tam było minus pięćdziesiąt procent, prawda?
Nie.
Tu dwadzieścia tysięcy, a ja dałem dychę.
Tak. Zgadza się.
Zadowolona pani?
Bardzo zadowolona.
czterdzieści dwa oglądamy? Proszę.
Oglądamy?
Nie. <laughs>
Pan nie chce? A pani?
Bez stresów.
Bez stresów?
Aha, a pani, pani Kasiu?
A ja chcę.
To zróbmy tak, proszę obejrzeć. Nie pokazywać panu, bo pan nie chce widzieć. Dobrze?
Dobrze.
Mógłby pan się odwrócić na chwilkę?
O, <laughs> aż tak źle? <laughs> Aż tak źle.
Zobacz, proszę bardzo, zobaczmy. Tylko mam taką prośbę, żeby tak? pani dla, nie miała y, żalu do mnie, dobrze?
Tak?
I żeby pani miała dobry humor cały czas, jak pani ma.
Będę miała?
Na pewno? Nie obrazi się pani na mnie?
Na pewno. Absolutnie nie. Zapewniam.
Bo sam, bo zaproponowała pani sama dziesięć tysięcy. Ja się zgodziłem, prawda?
Tak.
Nie targowałem, nie męczyłem pani.
Tak.
To proszę bardzo.
Zgadza się.
Cichutko, nie mówić tacie.
Dobrze.
Ile jest? Pokazać wszystkim.
Mam pokazać tylko?
Tak, wszystkim.
Dobrze. Proszę usiąść.
Tata usiadł, zobaczył same zera. Jak do miszarki, prawda?
Same zaraz zdążyłem zobaczyć.
A początku nie widział pan.
Nie widziałem.
Pani Kasiu, zadowolona jest pani?
Jestem bardzo zadowolona.
Humor ma pani dobry?
Tak, naprawdę.
Najbliższa się pani nie gniewa?
Zupełnie.
dziesięć tysięcy jest?
Absolutnie nie. dziesięć tysięcy jest.
I super, dziękuję bardzo.
Super.
Bardzo było miło panią gościć w Grze w ciemno.
Mnie również.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pesymizm mnie zgubił i jest to okrutna wręcz cecha człowieka. Doszłam do, do tego dopiero teraz i dzisiaj, tutaj, w tej grze.